Trzeba założyć. Witam Was bardzo serdecznie, widzowie, którzy to oglądacie. Dzisiaj jest y, drugi odcinek serii Co robię w kuchni. A na ten, na patelnię wrzucamy sobie dzisiaj... Czekaj. Rodzinna ryba. Ryba filet palce. Jedzie. Do zrobienia tej rzeczy trzeba będzie potrzebować, potrzebujemy do tego patelnię i musimy smażyć y, sześć osiem minut na rozgrzanym tłuszczu. Okej. Tylko teraz tak, czy wziąć masło, czy wziąć olej? Chyba pójdę z olejem, bo taniej. Tu, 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 tu. Pyk, za pierwszym razem proszę. Teraz jak to otworzyć? Przecież to nie ma opakowania w środku. No dobra, sześć do ośmiu minut obracając. O kurna. Teraz odwieczne pytanie, czy po bokach też się smaży, nie? Kurna, nie mam pojęcia, ale tak zrobię. Czy to powinno strzelać? Anegdotkę mam w ogóle, ale nie wiem, czy będzie mnie słychać. Ja pierdolę. Anegdotka jest taka, że jak chodziłem do podstawowy, to tam była stołówka, nie? I jak zawsze były paluszki rybne, to no ja lubię paluszki rybne, nie? Bo są cool. I jak y, zawsze szedłem do pani po dokładkę, to pani mówiła: wszystko jest wyliczone i nie dostaniesz dokładki, śmieciu pierdolony. A mi było smutno wtedy. Więc teraz ja mówię pani oficjalny statement. Dobra, myślę, że styknie w ogóle. Już cicho bądź. Teraz musi posiedzieć, pamiętajcie. Chciałbym być radosny jak te dzieci. No jakby no... Spokojnie, da się to naprawić, tak? Wystarczy tylko dodać tak zwane danie główne i proszę bardzo. Proszę bardzo, jak się... O, o, teraz się dobrze prezentuje. Jeszcze tylko detale. No i można zaczynać ucztę, tak o. Jak zwykle zapraszam do gotowania razem ze mną, jeśli macie potrzebne składniki. I no. To by było na tyle, parafrazując słowa słynnego rapera. Nie no, da się zjeść.